Witajcie, z tej strony Kapi. Witam was w jesiennym vlogu z działki. Niedawno był film letni, a teraz mamy film jesienny, trzeci dzień jesieni, dokładnie poniedziałek, 25 wrzesień, moje urodzinki. No i co, ludziska, jak widzicie, no pozarastało trochę. Liście już opadają, już taka typowa jesień, o tu proszę bardzo, jakie kikuty ładne. No i co, jak widzicie na załączonym obrazku basen. W basenie mało wody i tak trochę napadało, bo sobota padało, wczoraj w niedzielę jeszcze trochę popadało i jest mokro. Co ja tu robię? To robię. Zaraz tutaj przyjechałem sobie właśnie kosić, bo dzisiaj nie pracuję. Przyjechałem sobie skosić. Będzie wesoło, bo trawa jest dosyć wysoka. Może tak tego nie widać, ale trawa jest dosyć wysoka. Po dwóch dniach deszczu, gdzie nie miało bardzo jak przeschnąć. Teraz kolejne nie będzie cieplutko, także spoko. Mam jakieś półtorej godziny. Z godzinę będę kosił. Później mam nadzieję, że trochę może powylewam tej wody po prostu gdzieś tutaj na trawę, bo kolejne dni już tydzień ma być pełne słoneczko, więc będzie sobie fajnie wysychało. Wanna pełna wody, tam dwie beczki pełne wody. Także generalnie wesoło sobie trochę tutaj przygotowałem. Tam będę musiał jeszcze te kamienie podsuwać, ale to spoko. Krety, o, malinki. Proszę bardzo, malinki. Dwa krety się pojawiły niestety. Tak to wygląda mokro, sami zobaczcie, takie trochę błotko. Mokro, mokro, winogronek. Jabłek już praktycznie nie ma, jakieś pojedyncze jabłka. Tak, no to tutaj jest syf. Będę musiał jeszcze trochę to ogarnąć. O i co? Trochę winogronka mamy sobie. Przyjechałem sobie ostatnio tutaj, o, no zobaczcie, pozrywać, ale jest jeszcze go naprawdę mnóstwo. Jeszcze go jest mnóstwo, także jeszcze będzie, o, spokojnie wiaderko. No i tak to sobie wygląda. O, malinki, no tutaj będzie trzeba te malinki trochę, wiadomo, podciąć i troszeczkę je wyprostować, bo jest masakra, to wszystko od tych deszczy i tak dalej popadało. Także tak to sobie wygląda. Tu wam w sumie pokażę. O, tu też Saigon, też to przekopię, jak zdążę, żeby sobie wysychało. Rośnie, rośnie strasznie szybko. Jesień mamy ciepły, wrzesień mamy ciepły, zobaczymy jak dalej. Znaczy w sumie jesień to na razie mamy zimną. Ale lato jeszcze, końcówka lata, ten wrzesień naprawdę cieplutki. Ciągle ciepło, od czasu do czasu jakiś tam deszczyk, właściwie to kilka razy, za 3-4 razy tylko we wrześniu popadało, ale to wszystko rośnie jeszcze, jak widzieliście, sporo, połowę basenu wylaliśmy, także to ładnie wszystko podeszło.
Tutaj proszę bardzo. Tak to sobie wygląda, dwie beczki wody. Że napadało tego naprawdę dużo, no ale na razie priorytet basen. Będzie trzeba powylewać, później powysychać, później powyczyszczać. Liści pełno z tego drzewa. Czekajcie. Zobaczcie. Z tego drzewa mamy tu pełno liści. To nie jest nasze, to jest tutaj obok. Masakra jakaś, a zobaczcie, jaka jest rynna. Będę musiał kiedyś tutaj rynnę wyczyścić. Poczekajcie, wejdę sobie o takie coś. O, patrzcie. Tak to wygląda, także no mamy naprawdę piękna hawirka nowa. Zapraszam na poprzedni odcinek letni z tej działki. Także naprawdę powiem wam, że wesoło. Ja nic nie jadłem, wstałem szybko z psem, wyszedłem, przyjechałem sobie tutaj podziałać. I tak to sobie wygląda. Po 14 wracam, przyjeżdżam, odpalam live'a urodzinowego. A ten film jest... No dzisiaj mam film, nie wiem, wtorek, środa, jakoś tak pewnie. Tak to ludziska wygląda. Później nagram wam jeszcze film z prawie takiej zimy, jak już to będzie wszystko poobcinane, bo tam na jesień będziemy gałązki obcinać, a jak będzie wszystko poobcinane i jak będzie trochę, że tak już pusto, bez liści, masakra. A póki co trzeba się cieszyć, ostatni tydzień września jeszcze ma być cieplutki, także super, po 25 stopni, pełne słoneczko, także będzie wysychało i myślę, że jeszcze z raz się jeszcze skosi, a może dwa razy, zobaczymy, jak to będzie z pogodą. Dzięki za oglądanie, stawcie łapę, trzymajcie się, hej.